Cześć, witajcie wszyscy. Dzisiaj ponownie pomówimy sobie o nowościach, a konkretniej o drugiej fali figurek z linii Transformers Legacy, która została zapowiedziana 12 kwietnia podczas live'a. Trochę tego jest, dlatego nie przedłużam i lecimy z tematem. Zacznijmy od deluxów. Pierwszym z nich będzie model, którego się spodziewaliśmy już wcześniej, czyli Wild Rider, czyli jeden ze Stunticonów, które mają razem tworzyć Menasora. Już w tej linii pojawił się Dragstrip, a także zostały zapowiedziane dwie inne figurki, w tym i Wild Rider. I tryb alternatywny moim zdaniem prezentuje się świetnie. Tak naprawdę nie poprawiałbym w nim nic, bo jest wręcz idealny. Naprawdę ładny, smukły samochód. Moim zdaniem prezentuje się bardzo ładnie. Gorzej niestety jest z trybem robota. Sam robot powiedzmy, że jest ok, chociaż ręce jak dla mnie mogłyby być ciut wyżej, bo wydają się trochę za nisko, ale to da się jeszcze przeboleć. Ale to, co mi naprawdę przeszkadza w tej figurce, to ten ogromny, brzydki plecak, który wygląda jak totalny śmietnik. I po zdjęciach widać, że raczej nie będzie zbytnio możliwości skompresowania tego plecaka bardziej, co moim zdaniem burzy ogólny wygląd figurki. Model ogólnie nie prezentuje się źle, ale jednak nie zachwyca. Kolejna figurka, przyznam szczerze, że dla mnie zaskoczenie, bo się jej w ogóle nie spodziewałem, a jest to Knockout. Tak, ten Knockout z serii Transformers Prime. Wiadomo, że w linii Legacy oprócz figurek oczywiście G1 i Beast Wars pojawiają się także chociażby figurki z Prime. Jednak nie są to takie stricte wersje z Prime, to są bardziej takie połączenia Prime i G1. I tak też jest z Knockoutem, który jest zmienioną wersją figurki Jazza ze Studio Series 86, której recenzja była na moim kanale jakiś czas temu, ale mniejsza z tym. I tryb alternatywny moim zdaniem wygląda super. To jest wręcz ten Knockout, którego chcieliśmy od dawna i w trybie alternatywnym wygląda super. I przyznam też, że w trybie robota też wygląda naprawdę nieźle. Zdecydowanie wygląda lepiej niż jego figurka z 2012 roku z serii Prime, bo to po prostu była porażka. Tak naprawdę ostatnimi czasy wydawało się, że najlepszą wersją tej postaci będzie figurka Red. Tylko że to nie był taki stuprocentowy Transformer, bo figurki Red to są takie Transformery, to się nie transformują. A tutaj mamy Knockouta, który się transformuje i wydaje się, że jest naprawdę niezłą figurką. Oczywiście nie jest to stricte Prime Knockout, bo jak już mówiłem, to jest takie połączenie stylistyki G1 i Prime, Ale w tej wersji moim zdaniem się prezentuje jak najbardziej dobrze i ten mod jako knockout działa. Naprawdę miłe zaskoczenie, więc myślę, że jakbym miał okazję, to bym się na tą figurkę skusił. Przejdźmy do kolejnej figurki na naszej liście nowości, jaką jest Elita One. I w trybie alternatywnym przyznam, że prezentuje się całkiem spoko. Takie autko, trochę stylizowane, ale moim zdaniem prezentuje się całkiem fajnie. I zbytnio więcej się nie mogę na ten temat wypowiedzieć, po prostu fajne autko. No i tryb robota, muszę przyznać, że wygląda naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o nową wersję Elity One, to wygląda naprawdę mega dobrze. Proporcje są jak najbardziej dobrze zachowane. Sylwetka figurki ogólnie prezentuje się moim zdaniem jak najbardziej dobrze. Plus też z tego co wiem, to istnieją inne wersje ustawienia tego plecaczka. No, bo jednak ta figurka jakiś tam plecaczek ma, ale jednak w przeciwieństwie do takiego Wild Ridera, z tego co wiem, to tutaj istnieją inne możliwości ustawienia go, by to wyglądało ciut lepiej, co było pokazane na samym live'ie. No i dwie przezroczyste bronie w zestawie, no pff. Miałem tylko nadzieję, że nie będą one pękać. Jak nie, to okej. Ale no fajnie, że jakiekolwiek bronie w zestawie ma ta figurka. No ogólnie pozytywne zaskoczenie. Przyznam, że tego też się nie spodziewałem, a jednak zrobiło na mnie pozytywne wrażenie. Dochodzimy zatem do ostatniej figurki klasy Deluxe w tym zestawieniu, jaką jest Tarantulus, będący zmienioną wersją figurki Black Arachne z Kingdom. No bo jakby nie patrzeć, no to oryginalna figurka Black Arachne z Beast Wars była zmienioną wersją figurki Tarantulasa, więc jest to w pewnym sensie w jakimś tam stopniu podtrzymanie tradycji. Tak jak zazwyczaj Grapple i Inferno są tym samym moldem. Ale mniejsza z tym. W trybie pająka Tarantulus moim zdaniem prezentuje się całkiem spoko. Tak naprawdę jedyną rzeczą, jaka mi w nim przeszkadza, to te widoczne z przodu łapy robota. Poza tym uważam, że ten tryb pająka nie wygląda wcale aż tak źle. I tryb robota, muszę przyznać, że też robi na mnie całkiem pozytywne wrażenie. I po zdjęciach mogę stwierdzić, że podoba mi się nawet bardziej niż Black Arachnie. Chociaż no ogólnie o tej figurce słyszałem niezbyt pozytywne opinie, więc ciężko mi powiedzieć, czy ta figurka będzie lepsza, czy gorsza od Black Arachne, czy będzie na tym samym poziomie. A no, myślę, że nie prezentuje się aż tak źle, chociaż no, myślę, że mogę coś inaczej wykombinować troszeczkę z tą skorupą na plecach. No, fajnie, że dostanie dwie bronie w zestawie, które można trzymać w trybie pająka. Zawsze jakiś tam fajny dodatek. Ogólnie no to figurka robi na mnie całkiem niezłe wrażenie. Chociaż, tak jak mówiłem, ciężko mi powiedzieć, czy będzie to figurka lepsza, czy też gorsza od Black Arachne. Przechodzimy zatem do Voyagerów. Pierwszym Voyagerem, o którym sobie dzisiaj pomówimy, będzie Soundwave, który ku zaskoczeniu jest tak naprawdę lekko zmienioną wersją figurki z Siege. A tak naprawdę jest to niemalże ta sama figurka, bo jedyną różnicą, jaką mamy między tymi dwiema wersjami, jest usunięcie Battle Damage'u w wersji Legacy. Co moim zdaniem jest po prostu marnotrawstwem, bo można było zrobić albo nowy mold, albo użyć ten mold, tylko go zauważalnie zmienić. Co jest to też szokujące, że wzięli tą oryginalną wersję moldu Siege, która zmieniała się w te cybertrońskie latadełko, a nie na przykład te późniejsze wersje, już troszeczkę zmienione, które zamieniały się rzeczywiście w ten odtwarzacz kaset, a nie w jakieś cybertrońskie latadełko. Moim zdaniem byłoby lepiej już, gdyby wzięli te późniejsze, zmienione wersje. A tak, moim zdaniem jest po prostu lenistwo. Jestem mocno rozczarowany, bo no, myślę, że no mogli zrobić więcej, a dali po prostu tą samą figurkę co kilka lat temu, tylko pozbyli się śladów zniszczeń. Moim zdaniem no słabo, oj słabo. Przechodzimy zatem do kolejnego Voyagera w naszym dzisiejszym zestawieniu, jakim jest Jhiaxus, który jest bazowany oczywiście na Jhiaxusie z generacji drugiej. I jest to, jeśli się nie mylę, pierwsza wersja tej postaci, jeśli chodzi o ten design w wersji figurkowej, bo wcześniej mieliśmy Jhiaxusa w linii Generations, jednak był to tak naprawdę lekko zmieniony Armada Starscream, no i to nie była wersja taka jak ta z komiksów z generacji drugiej. No a tutaj w końcu po latach dostajemy G2 Jhiaxusa w wersji figurkowej i muszę przyznać, że prezentuje się naprawdę dobrze. W trybie alternatywnym moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście ktoś mógłby narzekać, że od spodu widać ręce robota, ale moim zdaniem są one na tyle dobrze przetransformowane, że się jako tako w tym trybie, że służą za taką, nazwijmy to, nie wiem, podpórkę, jeśli to mogę tak nazwać. I to jak najbardziej działa moim zdaniem. No i tryb robota, muszę przyznać, że też wygląda naprawdę dobrze. Wygląda do takiego potężnego, dużego robota i no, wydaje się całkiem spory na tych zdjęciach i muszę przyznać, że naprawdę zrobił na mnie pozytywne wrażenie i przyznam się, że z początku nie planowałem jego zakupu, ale teraz jak na niego patrzę, to myślę, że jakbym miał okazję, to bym się na niego skusił, bo moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo dobrze, więc jestem tutaj jak najbardziej mile zaskoczony tą figurką. Przejdźmy zatem do figurek wyższej klasy. Zacznijmy od liderów. I jedynym liderem w tym zestawieniu jest Blitzwing, który wywołuje dość mieszane uczucia. O tej figurce wiedzieliśmy już wcześniej, ponieważ wyciekły zdjęcia do internetu. I powiem tak, w trybie robota moim zdaniem prezentuje się świetnie. Naprawdę jest to wręcz doskonały G1 Blitzwing, jeśli chodzi o tryb robota. Naprawdę nie zmieniałbym w nim absolutnie nic. No i teraz tryb alternatywny. No zacznijmy od trybu samolotu, który no z góry wygląda tak, jak powinien wyglądać Blitzwing w trybie samolotu. No i wszystko tutaj jest ok.
Niestety ten tryb jest niemal całkowicie zepsuty przez te śmieci pod spodem, przez to ten tryb wygląda trochę jak cegła wręcz. I traci też tą dynamiczność i tą schludność. To naprawdę ten tryb ma duży potencjał, tylko że są właśnie zaprzepaszczone przez te śmieci. No. Wielka szkoda, bo naprawdę mogło być świetnie, a tak no niestety jest jak jest. No a jeśli chodzi o tryb czołgu, no to ten się prezentuje moim zdaniem trochę lepiej, aczkolwiek no dziób samolotu w tym trybie jest naprawdę na odległość zauważalny. Podejrzewam, że jest to jakieś tam nawiązanie do figurki G1, bo figurka G1 Blitzwinga też miała w trybie czołgu widoczny dziób samolotu, tylko że po przeciwnej stronie nie znajdowała się lufa czołgu, a tutaj znajduje się po dokładnie tej samej stronie. No fajnie, że będzie można dodać jakieś dodatki, dzięki czemu ten tryb będzie bardziej dozbrojony. Zawsze jakiś tam dodatek. Ogólnie to ta figurka wywołuje trochę u mnie mieszane uczucia, bo tak jak mówiłem, robot wygląda super, ale no tryb alternatywny no mogły być moim zdaniem trochę lepsze. Dochodzimy zatem do ostatniej figurki w tym zestawieniu nowości, jaką jest Commander Motormaster, czyli kolejny ze Stunticonów, które razem mają tworzyć Menasora. Tak naprawdę no to sam Menasor ma być tworzony przez właśnie Motormastera i do niego mają się podczepiać inne figurki, ale o tym może nieco później. I jeśli chodzi o samą figurkę, to powiem tak, w trybie alternatywnym moim zdaniem prezentuje się naprawdę super. Naprawdę bardzo ładna ciężarówka, jako całość moim zdaniem prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Ciekawe jest też to, że jest możliwość odczepienia przyczepy od tej ciężarówki, dzięki czemu mam tylko sam ciągnik. No i fajnie jest to przemyślane i naprawdę fajnie zrobione. No i muszę przyznać, że tryb robota też wygląda naprawdę ładnie, chociaż jest jedna rzecz, której nie można nie zauważyć, jaką są oczywiście fejkowe stopy, bo <laughs> te stopy są po prostu zauważalne na odległość, że są one oszukane. No trochę szkoda, no mogli się tutaj ciut bardziej postarać, <laughs> a tak to po prostu zauważalne na odległość. Ale tryb robota moim zdaniem prezentuje się całkiem ładnie. Myślę, że wraz z innymi Stunticonami będzie się prezentował dobrze. No i jak działa ten tryb Menasora, pewnie zapytacie. No to działa on tak, że sam Motormaster jakby tworzy tego Menasora i po prostu do jego kończyn doczepiają się pozostałe figurki teamu. Czyli, że wiecie, do rąk się podczepiają na przykład Drag Strip czy Dead End chociażby, a do nóg pozostałe dwa Stunticony. No i razem tworzą one Menasora. No, kombinery w tej serii ogólnie są robione troszeczkę tak jak były w kreskówce Generacja Pierwsza. No, gdzie właśnie było tak, że sam duży robot zamienia się w tego kombinera i do jego kończyn po prostu się podczepiają pozostałe roboty. No ale tutaj moim zdaniem jak na razie zapowiada się, że wyjdzie to całkiem nieźle.
Jednak czy będę się na tą figurkę kusić? No raczej nie, ponieważ to będzie figurka klasy Commander, więc na życie będzie dosyć, dosyć droga. Plus specjalnie nie planuję zbierać wszystkich Stunticonów. Może tam z jedną figurkę bym zgarnął, ale wszystkich no raczej nie. Ale nie mówię, że prezentuje się źle, bo moim zdaniem Motormaster jak najbardziej wyszedł całkiem fajnie. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o dzisiejsze nowości. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, napisaniu jakiegoś komentarza i co tam jeszcze chcecie. I co? To było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli natomiast ciekawią Was nowości figurek z linii Studio Series, to zajrzyjcie na kanał Sebujak. Link będziecie mieli w opisie. No i co? To było ode mnie na tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce. Cześć.